Cześć, jesteśmy Julka i Kuba i witamy na kanale czytaMY.
Ponownie przychodzimy z haulem rzeczy, które kupiliśmy albo dostaliśmy na przestrzeni ostatniego miesiąca, któregoś tam wstecz. I co? Od razu zaczynamy, nie będziemy przedłużać.
Zaczniemy od lampki, rozświetlimy trochę atmosferę. Jest to Groot z Marvela.
Uwaga, musicie teraz się wsłuchać.
Dziękujemy za ten piękny komentarz. Tak pięknie, ładnie świeci na żółto. Jak się wyłącza, to już niestety nic nie mówi, ale przy włączaniu zawsze.
No bo co, on tylko umie I am Groot, to miał mówić I am not Groot?
Nie no, to samo powtórzył.
No nie wiem. Zostając przy klimacie takim trochę ogrodniczo-roślinnym, drzewnym, Gardener of the Year, taki kubek.
Drzewnym.
Niestety ułamało nam się ucho, więc my go skleiliśmy i to będzie doniczka.
Ucho.
W sensie na razie jest naszym kubkiem na wodę.
Tak, no bo wiadomo, w wrzątku nie będziemy trzymać w kubku, który może rozwalić się ucho, bo wiecie, pijecie i
No, bo udało się to bardzo ładnie przykleić, że nie było żadnych odprysków, ani nic takiego, dosłownie tylko jeden maluteńki, więc jest dosyć stabilnie i całkiem spoko trzyma ten klej. No ale właśnie, aha, tutaj ogólnie był odprysk od samego początku, jak kupowaliśmy, ale nie przeszkadzało nam to za bardzo. <laughs> Więc jeśli się drugi raz coś takiego powtórzy i to ucho kiedyś na pewno odpadnie, albo prędzej cały się może zbije, no to wtedy powędruje jako doniczka, pewnie do mojej mamy, bo my nie mamy <laughs> żadnych kwiatków, ale jest super.
jakiegoś ładnego kwiatuszka. Może do tego czasu będziemy mieć jakiegoś.
Może będziemy, ale no, to tak tylko rzucamy.
Kontynuujemy bycie w kubkach i mamy tutaj Doctor Who kubek TARDIS z mojego ulubionego serialu i
Czyli Kuby ulubiony, ale z nastoletnich lat, bo teraz to nie wiem, czy jeszcze ulubiony.
tak, no teraz dawno nie oglądałem, trochę nie ma czasu, żeby to nadrabiać, zwłaszcza że w Polsce to jest trudno dostępne.
I jeszcze długie bardzo, nie? Tam jest sporo sezonów.
Tak, ale generalnie jestem zakochany w tym kubeczku, wiecie, z przykrywką.
Znowu z przykrywką, tak jak ostatnio mówiliśmy.
Cudo, cudo, kocham, kocham.
Z takich ciekawych kubków mamy też Harry Potter i to jest, jak widzicie, taki kocioł.
Kocioł.
On ma tutaj włącznik i w środku ma śmigiełko i możecie sobie mieszać kawę na przykład albo herbatę. Może lepiej nie, bo może się rozedrą saszetki albo fusy się wkręcą, więc raczej kawa.
No chyba że najpierw zaparzysz, a potem wymieszasz.
No ale wtedy po co mieszać?
No żeby się zamieszało cukier na przykład. No?
No nie wiem, można na pewno, nie? Ale czy to już ma sens, to druga sprawa.
Nie no, fajna taka zabawka.
On kosztował 6 zł? 5 zł, więc wiecie, i działa, także spoko.
Tak, jakieś takie
Teraz nie ma baterii włożonych.
czarny kubek z napisem Wookiee Hall. I z tego, co patrzyliśmy, jak go kupowaliśmy, bo po prostu stwierdziliśmy, że jest taki ładny, ładny trochę wiedźmiarski.
No jest wiedźmarski, bardzo fajny.
I z tego, co patrzyliśmy, to jest jakiś park, jakaś atrakcja, jakieś coś w Anglii chyba.
No, tak, jakieś zwiedzanie jaskiń, nie wiem czy...
Z tego, co pamiętam. Tak, no i kubek stamtąd, mimo że tam nie byliśmy, ale może to znak, żeby być.
Niestety tutaj mam kolejny kubek, który nam się już na przestrzeni czasu obił. I jest to taki kubek z wężem. Tak wygląda. Bardzo pasuje do tatuażu mojego brata, bo on ma na ramieniu takiego węża.
Duży wąż.
I tutaj się obił niestety, ale fajny jest, bo ma taką podstawkę, tak jak widzicie tutaj.
I ogólnie on jest z tych, które w mikrofali się nagrzewają tak, że nie da się go dotknąć. Nie wiem, z czego to jest, ale jest napisane make get hot in microwave, ale że aż tak, bardzo, bardzo.
Ale że aż tak.
Nie mamy nic takiego, co się aż tak nagrzewa.
Kubków mamy dużo i mamy też podstawki pod kubeczki.
To też nie koniec. <laughs> To od mojej mamy i siostry.
Kotecki.
Tak, z Zamościa nam przywiozły.
Proszę, taki jeden i taki dwa. Kochamy koty i sprawują nam się całkiem nieźle.
Mamy też takie malutkie ludziki do portfela. Moja mama nam takie sprezentowała też właśnie z Zamościa. I jeszcze jest jedna rzecz z Zamościa, którą, a może nawet i dwie, to chyba też od nich. Moja ulubiona herbata. Mega słodkie, że pamiętały. To jest bardzo dziwne, bo to jest zielona z prażonym ryżem.
Ostatnią rzeczą z Zamościa od mamy Julki i jej siostry jest duży kot.
Taki pluszak, mega słodki.
Troszkę w kształcie chleba. Tak wygląda od frontu.
Chleb, no. Jaki słodki.
Z boku taka długość. Aż się nie mieści w kadrze.
Taka długa. No.
Nazywamy go naszym przyjacielem, bo jest taki, no spójrzcie na niego i powiedzcie, że to nie jest przyjaciel.
Mhm.
To jest przyjaciel.
Jest przyjaciel.
Jak kot.
O, to w takim razie skoro koty, to mamy też kubek w koty. Tak się prezentuje. Jest z Homely. Moja siostra nie lubi ogólnie takich matowych. Tutaj jest matowe i te poprzednie dwa były matowe.
Czy tutaj to jest bardziej taka część, jakbyście mieli gliniany kubek i go nie pomalowali, nie wiem, nie...
Tak. Nie, nie zaszkliwili.
O właśnie, to jest to słowo piękne.
Ale no widzicie, jest takie odcięcie i ten był matowy i ten Wookiee Hall, więc moja siostra z tego nie będzie piła, ale ja tak. Jest super. I ogólnie jest dosyć spory. Jest taki bardzo szeroki. A my lubimy takie, bo można dużo herbaty wypić.
Ale taki... Albo kawy.
Kawy to rzadziej. <laughs>
W tym miesiącu też zainwestowaliśmy w kilka nowych gier planszowych. Też wszystkie znaleźliśmy w ciuchu. I pierwszą taką grą jest Cluedo w wersji drewnianej.
Mhm. Może pokażemy środek, bo ono jest takie najciekawsze chyba ze wszystkich, które mamy.
Tak, jest to Cluedo jedno z takich, wiecie, tych klasycznych, że postacie na kartach, to w sumie mogę pokazać, to po prostu głowy na pionkach.
Czy ja to jakoś wyjmę ładnie?
Więc nie jest to <laughs> nic niesamowitego.
Możesz pokazać planszę w sumie.
Ale sam fakt, że to jest takie drewniane i fajne, łatwe do podróży.
Zobaczcie, jak to wygląda. To jest chyba jakiś stojak na karty, tak mi się wydaje. Takie coś.
Plansza nie ma za wiele do zaoferowania, bo jest po prostu taka prosta.
No, o i zobaczcie, jak pionki wyglądają. Takie...
Jest to jedna z pierwszych edycji tej gry, więc fajnie taka kolekcjonerska wersja.
Na pewno. Ale zobaczcie, że na przykład ma metalowe te bronie właśnie.
Bronie.
Super jest. No my uwielbiamy Cluedo.
Mamy mnóstwo wersji Cluedo.
Nawet po kostce można zobaczyć, że to jest taka stara kostka.
Wszystkie wersje znajdujemy w ciuchach i mamy takie kolekcjonerskie edycje, można rzec.
No chyba z 5. No, czekaj jeszcze to.
I to właśnie jest jedną z nich, którą chcieliśmy zasilić.
No. Mamy Simpsonowe, które są, wszystko ma metalowe pionki chyba, prawda?
Tak.
Mamy też takie pierwszą edycję Cluedo, taką też wielką, pachnącą jeszcze piwnicą.
Super są. To może, żeby nie były cały czas kubki, bo jeszcze zostały dwa, to mam termos. On jest z Kauflanda, kosztował 20 zł i patrzcie to, on ma tutaj znacznik temperatury. Chwilę. Tak? Chyba tak. I to jest super. To jest super.
Więc jak chcecie się napić, to możecie sobie sprawdzić, jaka jest temperatura, czy wam odpowiada, czy nie.
I jeszcze zaparzacz w środku. Ja piję tylko herbaty, w termosach szczególnie, bo czy wy też tak macie, że jak kupicie sobie termos albo jakiś kubek i tam pijecie sobie na przykład herbatę cały czas, a później albo wy weźmiecie, albo ktoś inny i wypijecie tam kawę, to to już nigdy nie jest dobry termos do herbaty, bo on po prostu smakuje później kawą.
Nigdy nie smakuje tak samo.
Nie da się tego jakkolwiek wymyć. Niczym, niczym. Soda, ocet, cokolwiek nie. Więc my mamy też dedykowane właśnie specjalne termosy do herbaty i to jest jeden z nich. Mamy takie dwa, kiedyś mieliśmy jeszcze taki duszek.
Kawa się tu nie tyka.
Tak, to tutaj nie wchodzi kawa. I to jest nasza zasada taka, bo inaczej no nie ma szans, żeby wypić.
Drugą grą, którą tu trzymam, jest mega ciekawa ogólnie. Jest to gra Seria Niefortunnych Zdarzeń, gra planszowa.
Chyba najlepsze ze wszystkich. No.
I to jest cudo. Już uważam, że po samym tym okładce można powiedzieć, jak to jest piękna gra.
Designie. W sumie tutaj jest całkiem...
Ale wszystko tu jest takie dopieszczone.
No, mamy różne karty, jakichś pomieszczeń, nie wiem.
Mamy postaci i patrzcie, no, tu z przodu i nawet mamy tył tej postaci.
Pokażemy Wam jeszcze... Czekaj.
No co to jest? To jest przecież...
Pokażę Wam tak. Kupiliśmy ją w ten sposób. No i sprawdzaliśmy, czy są wszystkie karty i tak dalej. I mówimy, kurde, no nie ma planszy. No to jak my będziemy grać? No dobra, może znajdziemy w internecie, sobie odwzorujemy ją albo coś.
Tak, bo liczyliśmy wszystkie karty, wszystkie żetony.
I się okazało, że ona jest tu. Ona wygląda, jakby była po prostu częścią tego pudełka.
Po prostu taki żart.
I pokażę Wam, tak wygląda plansza. Bardzo ładna. I w ogóle ta gra jest tak dopieszczona. I na dodatek jeszcze jest w ogóle niezniszczona ani odrobinę. Tu jeszcze są karty.
Wygląda jak nowa, ale bez folii.
Proszę.
Jeśli wiecie, o co chodzi.
No i to kosztowało też jakieś 10 zł, słuchajcie. To są super ceny. Z tego też ciucha. W ogóle my kochamy takie miejsca, gdzie są nie tylko ubrania, w sensie ubrania też, wiadomo, ale też różne rzeczy, różne kosmetyki, gry, obrazy, wszystko. I mamy też za 5 zł, ale tam było chyba minus 20%, więc jakieś 4 zł.
Więc 4.
Takie coś. To jest książka z Mulan i tutaj jest, ja nie oglądałam tego, albo oglądałam 40 lat temu po prostu. Taki konik, pan i dziewczynka, pewnie Mulan, albo nie wiem.
No. Musicie przyznać, że to jest piękne. Po prostu.
Później sprawdzaliśmy, że na Amazonie to chodzi za bardzo duże pieniądze.
I mega duże.
A słuchajcie, to jest piękna ozdoba na półkę. Na pewno, nawet jak ja nie jestem jakąś fanką Mulan, albo nie, dawno nie oglądałam, nie wiem, czy ty oglądałeś? Pewnie tak.
Pewnie tak, ale też może 30 lat temu.
No. No ale słuchajcie, to jest Disney, jak tutaj ma się nie podobać?
I to taki klasyczny.
Klasyczny Disney, dokładnie. Ja myślę, że to będzie jedna z moich ukochanych bajek.
Myślę, że ci się mega spodoba.
A tu jeszcze ten smok jest na koniu, jak coś. Muzykanci z Bremy po prostu.
No też super to jest dopracowane, fajne.
No słuchajcie, piękne, piękne, więc to tutaj postawię jako dekorację.
Super.
Postaram się nie zasłaniać, ale niczego nie obiecuję.
Pewnie nie będzie w ogóle widać. Nie no.
Ostatnią moją grą, którą mam wam do pokazania, jest Sherlock Holmes. Muszę tak pokazać, bo rozkleja się bardzo.
No, on jest cały rozwalony, pudełko.
I generalnie o co chodzi w tej grze? Jak się możecie domyśleć, rozwiązujemy sprawę jako Sherlock Holmes.
Trochę takie escape roomy może?
Trochę tak, ale z tego co pamiętam, nie otwieraliśmy tego bardzo długo. Ale to miało piękną planszę, którą musimy wam pokazać.
Mamy takie pionki. Nie wiem, czy wy widzicie to dobrze. A tam na dole ona jest.
Tak.
Czy wy widzicie te pionki? To są małe Sherlocki. I on ma jeszcze nawet tą fajkę. Widać?
Mały Sherloczek.
O, dobra, tak chyba widać.
Plansza jest ogromna.
Ja nie pamiętam, jak wygląda, dawaj. Uuu, naprawdę ładne, jak Jezus, jak obrazy.
Jest taki ładny tu styl zrobiony. Trochę mi przypomina, jak tak na to patrzę, jak mapa do Cluedo.
Trochę tak, no, na pewno.
Że też są budynki, wejścia.
I mamy też taką grę w obrazy. Graliśmy w nią bardzo dużo, jak była pandemia. Ona trochę, na czym... No dobra, w sumie nie będę tłumaczyć, na czym polega, ale ma bardzo podobny design, też mi się bardzo z tym kojarzy. No dobra, to wracamy. Aha, w sumie jeszcze mam rzecz z ciucha. Taki wazon. Taka trochę cebulka. On był za jakieś 2 złote. Więc fajna cena.
Fajnie tam taki pojedynczy kwiatuszek tak wpada.
No, Kuba często mi zrywa, jak chodzi na spacery, na przykład z pieskami i właśnie zrywa mi jakieś kwiatki jak napotka i sobie tutaj wkładam, więc to jest takie fajne.
Dalej w ciuchu mamy takie coś ze smoków.
No, zapomniałam, że jeszcze obrazy.
Taki obraz.
No taki obraz. O to w ogóle...
Proszę, taki smok i jajo, z którego się rodzi dany rodzaj smoka.
Mhm. Ale to nie jest z żadnego uniwersum, z tego co patrzyliśmy, że to nie jest z żadnej książki, gry albo coś takiego, po prostu Age of Dragons.
Znaczy coś tu jest napisane Age of Dragons, ale jak wpisywałem to w Google, to nie wyskakiwało nic podobnego, ale uznaliśmy, że to jest super i będzie nam fajnie dekorować nasz przyszły pokój do grania w planszówki.
No, może jakieś niszowe. Ja mam coś bardzo ciekawego i to jest chyba jedna z najlepszych rzeczy, jakie kiedykolwiek dostałam w dodatku do książki, a jest to zestaw śrubokrętów, a właściwie śrubokrętu z końcówkami wymiennymi i już się nieraz przydał. I będzie się na pewno przydawał jeszcze miliony razy.
I poręczny, i praktyczny.
I maluteńki. Fajne to jest.
Wszystko po prostu same plusy, dobrze zrobiony.
No, nawet chyba jakieś takie większe śruby się da odkręcić. Tak mi się wydaje.
Pewnie tak, pewnie się uda.
No, że ma też takie większe końcówki, także spoko, nie tylko do okularów czy coś, tylko właśnie, nie wiem, jak trzeba coś rozkręcić, dokręcić, to się uda.
I jeszcze jeden obraz.
To jest w ogóle super.
Obraz Spidermana.
Czy jak to pokazać? W sensie...
Na jakieś, tu jest na 50-lecie chyba.
O, stop! Tak.
Spidermana. Więc bardzo ładne, bardzo fajne. Lubimy Spidermana.
No.
Niektórzy nawet bardziej, ja.
<laughs> Dokładnie.
Więc bardzo, jak to zobaczyliśmy, to ucieszyliśmy się, że to jest i to jest kolejna rzecz, która udekoruje nasz pokój do grania w planszówki przyszły.
Chyba 12 zł. Tak, bo planujemy właśnie taki mieć. Ja mam też dwie bransoletki do pokazania. Pierwsza z nich jest od mojej przyjaciółki po raz kolejny. Tak wygląda, z takimi kamyczkami. Nie wiem, czy ona tego nie przywiozła z Grecji mi? Tak mi się wydaje, że z Grecji.
Chyba z jakiegoś nadmorza.
Grecja chyba. I od mojego taty. Tutaj jest, kurczę, widzicie to? Nie wiem, czy widzicie, kotek.
Jest kotek.
Musicie zaufać.
<laughs> No, jest taki metalowy kotek. On był właśnie też na wyjeździe takim zdrowotnym w Bukowinie Tatrzańskiej. Dostałam też taką zakładkę, mega słodkie. I właśnie przywiózł nam wszystkim takie prezenty słodkie i w ogóle fajnie.
Albo gdzieś obok Bukowiny.
To teraz twoja kolej.
No może to pokażemy, co?
O, dobra, to ostatnio zapomnieliśmy.
Bo to jest duże,
To i trzeba uważać bardzo.
ponieważ zestaw znaczników do książek. Dużo kolorków.
On tutaj jest, dlatego że ja tutaj robię produkcję,
O. Normalnie one przychodzą takie.
a ja z nich robię takie.
Po prostu na pół.
Pokaż bliżej.
Dzielone.
Żeby było więcej. I tak łatwiej się zaznacza, w sensie one się ogólnie gorzej trzymają do tych plakietek, wiadomo, ale nie zasłaniają połowy strony i są bardziej takie delikatne i jeszcze bardziej takie, że konkretnie ten cytat sobie zaznaczacie, konkretnie tą linijkę, a nie trzy obok siebie, nie?
Bardziej precyzyjne.
Właśnie, precyzyjne. No dobra, to proszę następna rzecz.
Dobrze, to z takich chyba najbardziej praktycznych rzeczy, jakie tu mamy, to zainwestowaliśmy w szczoteczkę soniczną do zębów. Tam była w Rossmannie na jakiejś promocji, więc stwierdziliśmy, że to jest ten moment, bo długo się przymierzaliśmy, żeby sobie zainwestować w to.
60 zł chyba kosztowała. Jest różowa.
Jesteśmy zadowoleni.
Tak.
Fajna, fajna sprawa.
I ogólnie widziałam, że z tej firmy teraz można kupić nawet za 30 zł.
No to?
Uważaj, żebyś nie przewróciła. Nie, ona już chyba nie jest w sprzedaży, ale z tej firmy po prostu.
Aha.
Mam też taką zabawkę, myślę, że z odpustów na przykład możecie kojarzyć coś takiego. No i to sobie tak wykręcacie, robicie różne kształty i to też dostałam do właśnie jednej książki, więc tak też pokazuję na szybko. Taka, no pierdółka, ale bardzo fajna i też można sobie zająć czas, jak się nudzicie, więc spoko. Wiadomo, że nie na pół godziny, ale na 5 minut jak czekacie na przykład, nie wiem, żeby wyjść gdzieś. Także spoko. Masz coś jeszcze?
To ja już moja strona jest wyczyszczona.
To proszę, pokażmy dwa kubki naraz.
Pierwszy, dyniowy, biały.
I mamy też, to jest, nie, to jest Pepco, a to jest Homla Sweater Weather. Mi się to bardzo kojarzy z naszym przyjacielem, dlatego tak mam takie miłe uczucia co do tego kubka.
Bardzo nam pomogły na jesień i grzały nasze herbatki.
<laughs> Ale wymyśliłeś? <laughs> Okej. Mam też coś kuchennego i są to szklane deski w takich dwóch kolorach.
Tak, w ogóle ja pierwszy raz się w życiu spotkałem ze szklanymi deskami do krojenia, więc był to dla mnie niemały szok, ale fajnie, fajnie się na nich kroi.
No, zawsze drewniane, nie? I też chcieliśmy kupić właśnie takie porządniejsze deski, w sensie nie plastikowe, właśnie przez mikroplastik, a też chyba mięsa się nie zaleca kroić na drewnie, tak mi się wydaje.
Tak, bo ono chyba tam, że zostawało trochę.
Możliwe, więc no to jest fajna opcja na pewno. I jeszcze mamy w sumie takie już ostatnich kilka kosmetycznych rzeczy. O Jezu, po pierwsze to perfumy Pomelo i Guess.
I gest taki malutki.
Ogólnie nie obchodzą nas żadne marki, to po prostu było na promocji i się spodobały nam zapachy.
I ładny zapach. To jest dla nas najważniejsze w wyborze perfum, żeby dobrze pachnieć.
No i my też w ogóle kochamy Pomelo, także win-win trochę. I też dostałam do zrecenzowania kosmetyki z Neutrogeny i to są <laughs> jedne z najfajniejszych kosmetyków, jakie miałam. I może zaczniemy tak. Jest żel do mycia twarzy.
Kocham go. Jak tylko się skończy, to kupimy dokładnie taki sam.
Podstawa.
On, Kuba powiedział, że pachnie jak Rossmann. I to prawda, ja po prostu nie mogę przestać wąchać ani swojej, ani Kuby twarzy, jak myjemy tym właśnie twarz, bo to pachnie tak pięknie, jest tak orzeźwiający, serio. Spróbujcie, jest super i bardzo fajnie domywa twarz. Mamy też serum, też jest bardzo spoko. I płyn micelarny.
I płyn micelarny, który najrzadziej nam schodzi.
No ja rzadko ogólnie używam płynów micelarnych, ale ten jest też bardzo fajny. No bo on jest też taki nawilżający i ja no, najbardziej lubię takie kosmetyki, więc mi się bardzo sprawdza. Ale makijaż ostatnio robiłam rzadko, więc użyłam go może z 5 razy na razie. I co?
I tak.
To wszystko na dzisiaj.
Dzisiaj krócej.
Więc dziękujemy Wam bardzo za oglądanie tego filmu i widzimy się w następnym.
Cześć!
Cześć!